Cześć siemaneczko, witajcie z tej strony Prezes Fendt Team, to was witam w oto następnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. Oczywiście na początku, jak zawsze mi się ostatnio miesza język. Jest to oczywiście seria od zera... Brrr, jakie od zera? <laughs> Somsiedzi na Pols-, polskich polach, czy jakoś tak? Bordo pom...
Polskiej Wsi, bacanie. <laughs>
Pomieszało mi się wszystko, przepraszam, jest dzisiaj z nami Urban.
A piłeś coś, to Sylwester. On pił coś. Dzień dobry, witajcie.
No, oczywiście na początku sobie chcę zakupić e, nowe nabytki, na które muszę wziąć kredycik.
Ale baton, nie?
Pomieszało mi się. <laughs> Nie wiem.
Mówię, że pił, bo dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, więc pił, pił.
Jeszcze nic nie piłem, mordo.
No wcale, wcale, no.
Nie wiem czemu.
Słyszałem, jak butelka strzela.
Co szelo?
No i odkręcałem zakrętkę. Idziemy tam, słyszałem plombę, jak strzela.
No.
No.
Oczywiście chyba ten odcinek wydam w Sylwestra, więc no życzę szczęśliwego nowego roku. Mordy.
Tak.
Wam. Na Wigilię niestety nic nie, nic nie nagrałem. Przepraszam. No ale nie wyrobiłem się. I oczywiście taki Ursusik dzisiaj do nas wpada. Czekajcie. O kurde, nie, w kolorach nie mieszam, bo tyle tych kolorów on ma, że może później sobie go przemaluję. I do tego obciążnik naprzód. O, to jest ten, co chciałem do niego. No, taki trochę kolorowy, ale...
O. Zaraz przyjdę zobaczyć. Ty przyjedziesz tu.
No ja będę koło farmy akurat e, siał, nie?
No.
On się obalił, czy... A, obalił się. Ten... O kurde, ten obciążnik taki mały wygląda. No ale cóż, waży osiemset kilo. Pod, e, podobny jest do Fendtowskiego. Tych fa- starych fendtowskich e, obciążników.
Bo on w drugą stronę jakby jest, nie do środka.
Więcej ma jakby. Tak odwrócone jest, nie?
Nie, on jest właśnie do... do środka, do ciągnika.
No, to mówię właśnie, że w drugą stronę, nie?
Aha, no.
Właśnie mi chodzi. Tam gdzie jest te płaskie, to po prostu Fendt pisze, nie?
Od, od razu...
Normalnie.
No, no. Od razu musimy sobie zakupić nasiona, bo nie mam żadnych na farmie. Nie wiem czemu, jak mam skręcone koła, to mi ciągnik się przestawia. Aha, nie zabierzemy. Siewnik jest sześćset pojemności, dobra. To jak posiejemy, to prawdopodobnie siewnik będzie pusty. To wtedy przyjedziemy po resztę nasion. Może już...
Jedziesz tymi polnymi?
Nie, jadę główną, bo tutaj jakbym jechał w stronę łąk, łąki mojej, to, to bym się nie zmieścił. Ale teraz, teraz sprzęcik będzie.
Okej.
Jest to dwanaście dwadzieścia cztery turbo. Później może jeszcze podmienimy silnik na, na sto sześćdziesiąt koni, czyli na szesnastkę, to... Bo resztę, to reszta tych skrzynia biegów i to, to jest to samo, co przy szesnastce.
O kurde.
Co mordo, tak się zdziwiłeś?
Ale bydle.
No, szóstka już jest bydle.
Grałem na nim kiedyś, ale odcinek gdzieś tam jest. Próbowałem sobie.
Ja nie wiem, on, on tak trochę pływa.
No przesuwa się, nie? W ogóle. Jak ten, jak masz koła
No. My jedziemy, my jedziemy najpierw, e, chciałem teraz tutaj siać.
popsuty tam, ale tam.
E, tutaj na tym polu chcę, chcę zboże zasiać. Na tym ostatnim, na tym małym chcę rzepak zasiać, bo dzisiaj rzepak siejemy właśnie, sobie już ustawię w razie co, żebym nie zapomniał. <clears throat> Ty sąsiad co, pojechałeś kultywować po, po, po słoneczniku?
A skąd ty to wiesz?
No bo jechałeś w tamtą stronę, a w ta, po tam, tam, tam miałeś słonecznik.
O słoneczniku powiem. Nie będę orał.
Ok. No ja akurat tutaj zajechałem na pole, y, gdzie już mam wykonaną orkę. Y, Także my akurat po orce. Prawilnie. O kurde. Yy, ciągnik ma co do roboty, trochę pod góreczkę, ale daje radę. dziewięć na godzinę podjechał. Tylko ten siewnik chyba do dwunastu na godzinę sieje, także przed chwilą mieliśmy jedenaście.
No to nice.
No ale już sam zestaw robi wrażenie. Tylko według farminga, według autorów, no to autora, no to cały zestaw powinien być podpięty pod ciągnik yy, ten brona, aktywna brona, bo to, ten kultywator to jest aktywna brona. To tam pisze zapotrzebowanie sto trzydzieści koni i siewnik sto koni.
Aha.
Czyli
Razem się zlicza?
no zawsze tak się zlicza chyba, nie?
Nie wiem, co tam jest.
Bo tak jak kosiarki podpi-, podpinasz przód i tył, no to się zlicza. Też.
No a tak to chyba nie, się nie zlicza. Takie ten. Uprawowe. Bo to ciągnie. Ja ma siewnik?
Siewnik niby sto.
Nie, co dużo.
No, to sześćdziesiątka by sobie poradziła z tym, z siewnikiem.
No, ze spokojnie.
A trzydziestka myślę, że z, ze spokojem by sobie poradziła.
Tylko budzik tutaj gra Aurora teraz. trzydziestka mogłaby nie podnieść. Zależy na jaki pol.
No bo mam skrzynię zasypową sześćset,
No to trochę...
sześćset litrów, nie? To i tak tą, tą dwunastkę trochę podnosi, nawet jak mam te osiemset ki-, osiemset kilo na przodzie. Obciążnik. Chyba, chyba za mały obciążnik sobie kupiłem.
Widziałem, widziałem.
Jest taki trochę czarny i te uchwyty ma niebieskie.
No, widziałem, widziałem.
Trochę dziwne, ale...
A mogłeś inny kolor dać?
Nie, właśnie nie można.
Czerwone by fajnie wyglądało.
No fajnie by wyglądało, ale... Trudno się mówi. Chyba pod, pod skorupą ziemi wierzchniową jest lek-, lekkie błotko czy coś, bo, bo ciągnik mi stawia bokiem.
Kurde.
Znaczy no muszę kontrować, nie?
No. Ja nie wiem, czy rzepak będę siał. Nie wiem teraz. Myślę, że dużo kukurydzy zasiadzi pszenicy bardziej. Słoma była i w ogóle.
No ja to duże pole zostawiam też na... Chyba na jęczmień. Jęczmień chyba wie...
Mam kukurydzę, to chyba sobie połączę te dwa pola.
Jęczmień chyba więcej daje słomy, z tego co mi się zdaje.
Że kukurydza po kukurydzy nie będę siał, to zasieję sobie pole kukurydzy te duże, co mam koło tego. Sobie zasiał pszenicę. Gdzie jeszcze mam pola teraz?
Tu koło mojej kukurydzy.
O, to jest twoja kukurydza. Nie, to jest...
Po, po lewej stronie, jak patrzysz na minimapę. Po prawej, sorry.
O, widzę, widzę. To ja za dużo pól nie mam.
Co ci, co ci łączyłem te pola dwa razem.
No, na siedemdziesiąt.
Ostatnio.
Pola numer siedemdziesiąt jest.
Tam masz to jakby po...
Serio, to mam bu-, bu-,
No ale już chyba zebrane.
buraki?
To jest tak jakby zebrane już. No, zebrane.
Rany? Serio?
No.
Kto mi to zebrał?
Nie wiem.
Przecież jak kupowałem te pole, to były normalne buraki. Lul. O. Na dwadzieścia, aha, to ja na dwadzieścia mam te buraki. Kurde, to ja muszę jeszcze buraki wykopać, nie?
Aha. Z Fest jesteś z tyłu niż ja.
No, wypoży-, wypożyczenie sprzętu to człowieku to nie wiem ile. Nie wiem, czy jakiegoś moda nie pobiorę czasami, żeby na za tanie pieniądze kombajn wypożyczyć.
Aha.
Zaraz bym wywiózł te buraki na skubisko.
Też to mordo w następnym odcinku, jak coś będziesz robił, to mogę tu ci w tych te pole po burakach też zaorać.
<laughs> Dobra, dobra.
Bo widzę, że ty mocno jesteś trochę zacofany.
Jestem fest. W sumie, żebym mógł siać, tą kukurydzę skoszę, już będę miał praktycznie pola. Tylko te koło gospy jeszcze muszę skultywować, tam mam trochę zrobione, to zostawię na odcinek kultywacji. I siewy, nie?
No. No już lecę z siewami, nie? Rzepaku. No rzepak się wcześniej, rzepak się wcześniej sieje.
Nie, rzepaku nie będę siał. Wiem, wakacje, nie? Jeszcze mamy. We wrześniu na, na początku też. Ogólnie wakacje. Sierpień.
No. Coś takiego. Ale pod górę Ursus się grzebie.
Dobrze, że zakupiłem te, tego dużego, bo chciałem do ogóle...
Ty nie robisz to jesteś daleko.
No, na, po prawej stronie na dole, nie?
Zależy, przejeżdżałeś kogoś.
No przejeżdżałem. Bo myślałem, pomyśl, bo najpierw myślałem, żeby ten... zasiać rzepak tam na tym dużym koło gospy, nie? Ale potrzebuję, przypomniało mi się, że do tych świń potrzebuję trochę słomy, nie? To wolę tam zasiać jęczmień jednak.
No, no.
Mm, także tam sobie zasiejesz ję-, jęczmień. Yy, nie wiem co po kukurydzy teraz tam jeszcze będę siał. Ale chyba mi się zdaje, że rzepak. No i tam gdzie, gdzie ty masz kukurydzę, tam coś jeszcze. Nie wiem, czy też polecić zboże, czy, czy kukurydzę sobie walnąć.
Nie wiem teraz.
Chyba bym poleciał zboże, a, a, bo teraz ten sezon jeszcze będę miał bizona raczej. A dopiero w następnym będę wymieniał kombajn.
No, też jeszcze jedno żniwo chyba polecę bizonem.
No to, to, to tak samo planujesz jak ja.
Następne już pole.
Bo ter...
Coś by się przydało większego, bo się długo kosi nie tym bizonem.
O, bo ja muszę, bo by trzeba było trochę...
W następnym już kupię jakiegoś case'a, nie wiem. Zobaczymy, jak będę stał z pieniędzmi. Się zobaczy.
Yy, o Boże, nie to. W ogóle mamy trzynaście minut, myślę, że... Ty tam kultywujesz koło słone... tam po swoim słoneczniku?
Tak.
To przyjadę koło ciebie teraz zrobić.
Skończyłeś?
No tamto pole skończyłem.
A, ci poszło.
No szybko idzie. To jest trzymetrowy to. No taki areał. Areał. Długo, długo, nawet, raczej długo. Dłużej na pewno będę robił to tutaj koło chaty, nie? Ten kawałek. Ten kawałek jest dość konkretny nawet. Koło chaty mój. Zresztą ty koło, koło swojej obory też masz dość konkretny.
No, tam to jest jedna z największych.
Praktycznie my obydwoje koło, koło swoich y, gospodarstw mamy y, największe pola swoje, nie?
Tam tak jak zasieję kukurydzę, to będę miał fajnie blisko, nie? Tą trójkę czy tam.
No. A ty jeszcze będziesz łączył te, te jedno pole, co tam ci orałem z tym, co...
No i te też połączę. To co robię, ten słonecznik z tą kukurydzą też połączę.
No prze, przez to też mówię, że te, te drzewa będziesz ścinał, nie? Na, na granicy.
A no. To też mogę połączyć sobie. Te drzewa mi powycinam, nie? Tam też trochę hajsu zarobię, nie?
No jak już, już będziesz miał wycięte drzewa, no to...
Uuu, kurde, ile tych drzew, tam chyba z dwadzieścia drzew. Gruba akcja.
E, dwadzieścia nie. Przeje, przejeżdżaj, mordo. Cztery rzędy pazurów aż masz?
A jak? Fajny gruberek, bo się nie zapędzi.
Dobrze. A tutaj sobie posieję pszenic-, pszenickę już o, o zimą.
Zasie jaram. <laughs>
<laughs> Nie, jarał mnie o tej porze. Mordo.
Żeby przetrwała, zimy nie ma.
Uważaj. Już tu raz kultywowałem, ale... Jeszcze raz jak przelecę tym broną aktywną, to nic się nie stanie.
O, koniec. Dosyć poszło mi.
Też możesz u mordo se kukurydzę skultywować.
Nie no, ty kieszonkę potrzebuję. Też muszę kiedyś. Ty zaraz sobie nowe ciągnik kupiłeś, nie?
No.
Tamtego sprzedałeś, już to zatrzymasz.
Nie, na razie mam wszystkie. sześćdziesiątka mi jest potrzebna przy turze, a, a tamte, tamtym, tamtego na pewno będę używał przy kosiarce. Kultywator mogę jeszcze do niego zapiąć. Ale...
Znowu kredyt brałeś teraz?
No, ale to za niedługo te świnie już będę sprzedawał, bo już dużo nie brakuje do tej stówki. Tych, tych, tej, tych świń, no to ponad stówkę już będę sprzedawał zwierzęta, nie? Dziennie w przyczepę przynajmniej. Muszę kupić przyczepę, bo znalazłem taką przyczepę, zresztą pobierałeś ją. Musi mieścić siedem świń.
No.
Też prawdopodobnie tym, tym, tym średnim Ursusem teraz to będę podpinał średniego Ursusa pod tą przyczepę. Bo, bo zwierzęta można sprzedawać na S K Warmiance. Czyli tu, tu, tutaj. Przy tej głównej drodze.
Myślę, czy nie kupić w sklepie sobie siana kieszonkę. Żeby coś dać tym krowom, bo nic nie mamy.
Jak chcesz, mordo. To jesteś bogatszy ode mnie.
Czy jedna słoma jest? Bo T M R nie ma.
Ja mam obecnie coś, coś ponad dwieście tysięcy kredytu.
Jeden balon na kiszonki.
Właśnie ile tam baloty te kosztują? Właśnie nie patrzyłem. A słomę...
tysiąc dwieście jeden? Nie są porobione.
Ile?
dwa tysiące dwieście jeden. Jak wziąć w leasing? Popiszę, że wstępne koszty leasingu.
Nie da się. To, to już usnęli. W siedemnastce można było wypożyczyć na wieczne nieoddanie. Sło...
Kurde, ty dwa tysiące.
Aha, bela słomy za sześćset pięćdziesiąt. No ich pokiekciło.
Jednego kupię.
Balot słomy powinien być za, za pięćdziesiąt. A, a kiszonki za sto, sto pięćdziesiąt.
No. Kiszonki. No, sto.
Myślę, że jak będziemy kupywać baloty, to właśnie do takiej sumy yy, kupimy te baloty i później resztę sumy sobie zwrócimy.
No, kupiłem to jednego. <laughs>
Kiszonki?
Więc... No, dwa tysiące dwieście dałem.
No to dwa tysiące sto sobie o, o, dodasz z powrotem.
Bo dwa tysiące sobie dodam po prostu.
No też możemy zrobić, że kiszonkę za dwieście.
dwieście. Kupię dwa od razu.
A słomę, słomę za, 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 pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt, czyli sześćset będę...
Dwa kupiłem, czyli cztery tysiące mi trzeba dodać.
No to ja ci dodam, dobra? Po odcinku.
Dobra. Czyli trzydzieści dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć.
No już obliczę. Już zapamiętam, że cztery tysiące.
No nie wiem po ile, czy po sto pięćdziesiąt, czy po dwieście. dwieście trochę drogo.
No to się zdecyduj, morda.
To po stówce, no. To cztery dwieście mi dodaj.
Dobra.
Bo w sumie wysłodki kosztują sto siedemdziesiąt, czy tam dwieście złotych. A tego trochę jest towarów w tych wysłodkach, bo jest tona ponad.
No.
Masz sześćset kilo dziś. Dalecem potem baloty.
Bym musiał od początku odcinka ten, ten tu kawałek, ten, bo ten, te pole też jest w miarę duże, co teraz je sieję, to też bym je zasiał. Szybko idzie sianie takim zestawem.
Czy trawę jeszcze raz kosić w tym sezonie?
No, jak tak, no bo ja ci z-, na usługach może, mogę zaorać jeszcze tamto po burakach i, i, i więcej nie będę miał co do, do roboty czy do pomocy chyba ci. Także sobie skoszę tą, łąk-, tą łąkę i zawiozę na biogaz.
Hmm.
Albo, albo ci sprzedam, jak chcesz.
O dobra.
Mogę nawet jeszcze bardziej ci opuścić ceny, jak chcesz.
Całej łąki będziesz ten sprzedał?
No.
Jak wtedy dostałeś za to hajsu?
Co?
Jak sprzedawałeś na biogaz, ile dostałeś hajsu? Całej łąki.
Coś koło trzydziestu.
No.
Chyba. Nie wiem. Yy, weź pięćdziesiąt razy.
No ja bym znowu przyczepę wziął. Jak, bo to u siebie będziesz na silosie kisił.
Czekaj, ja obliczę szy-, na szybkości, bo ja pamiętam ile tak mniej więcej. pięćdziesiąt pięć tysięcy chyba litrów było z całej łąki. Razy czterysta. Yy, to dwadzieścia dwa tysiące dostałem.
No ja bym przyczepę znowu kupił jedną. No bo jak coś byś wywoził, nie, to
Jak, jakbyś chciał, jakbyś chciał wszystko, no to bym ci sprzedał za, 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 za dwadzieścia dwa i dwadzieścia dwa na biogazowni, no to ci bym sprzedał za piętnaście.
kogo nie, bo za chwilę miał kukurydzę, to wiesz. To tak iść ostro w to wszystko.
No, przyczepę, no dobra. Wtedy przyczepę kupowałeś za dwa i pół, nie? Za, za dwa ci sprzedam, mordo. Ok.
O, dzięki. Potem do domu. Trzeba dziś żyć.
Z sąsiadami trzeba, trzeba dobrze, dobrze się ten dzielić to.
Na mnie tysiąc pięćset zarobiłeś za orkę. Z dwa i pół. A już trochę siana ci już daję. Ale pomogłeś mi, więc. Pieniądze zasłużone, nie?
No, ci zaorałem, zaorałem pola, ty pługa nawet nie masz, nie? Czy masz?
Nie wiem kiedy orać.
No.
Dobrze jest.
Także widzisz.
Nie wiem, czy mi teraz muszę to w paszowo zrzucić, bo mi nie przyjmie pewnie.
Ty jesteś ucieszony, bo, bo masz zrobione na polu, przynajmniej ja jestem ucieszony, bo tro-, tro-, troszkę chociaż zrobiłem.
Ja jeszcze buraki muszę wybrać. Teraz tutaj widzę te buraki, nie? To jest pole duże masakra.
Hajsy zarobię na burakach. No. Że chwast to są, musiał to opryskać jeszcze przed zbiorem.
Chyba że przy burakach jeszcze jakiejś pomocy potrzebujesz.
Czy nagrywać dziecinek z buraków? Teraz nie wiem.
Nie wiem jakim, jakim sprzętem będziesz chciał to kosić, nie? Ale jak jakimś małym to mogę... Bo to nie wiem, czy będziesz chciał od razu odwozić?
No.
No to mogę ci od razu odwozić.
To zrobimy jeszcze akcję. Zobaczymy.
Dużego Ursusa bym podpiął pod, nie wiem, czy twoje przyczepy są większe?
No nie wiem ile to mają. To samo zbierające. Zbierająco mnie. To do, do buraku mówimy, ja wiem. No to byś, nie no, byś pod, byśmy tak, byśmy wzięli moje i twoje i, i by się odwoziło.
Mo moja ta, ta duża przyczepa...
Nie wiem co wezmę, zobaczę ile Holmer kosztuje.
No kurno. Holmer trochę duże wypożyczenie jak oryginalnie i jak na wschodniej graliśmy, no to Holmera wypożyczyłem i później trochę e, trochę sobie dodałem kasy, nie?
Się nie zwróci.
Bo to farming jednak za dużo niekiedy chce za te wypożyczenie.
Gdzie dwadzieścia tysięcy za wypożyczenie.
No.
To są leasingu, tak jakbyś to chciał, wiesz, do siebie na firmę, a to chodzi o to, żeby tylko skosić i oddać, a nie.
No. Powinno liczyć od, od ilości e, skoszonego.
Realnie. No właśnie, jakaś tam stawka ustalona, paliwo spalone i, i te, no zużycie się, nie?
No i no i znowu zużycie się, a nie tam od razu za samo wypożyczenie, że, że wypożyczyłeś chociaż, to już musisz zapłacić tam te dwadzieścia.
Kurde, ja tym krowom dałem osiem tysięcy litrów.
Tam, który, który kawałek masz do skoszenia?
Czego?
Tych buraków?
Ten koło domu. Ten koło domu.
Ta dwudziestka?
No.
No to za takie wypożyczenie Holmera, no to bym dał wtedy na taki kawałek, nie wiem, pół tysiąca do tysiąca?
Nie? Mało.
Bo tamten kawałek to maksymalnie ma hektar.
Muszę zrobić ten T M R z siana i z trawy, to już trochę mi zali. Zobaczymy. Chyba nie, nie.
No ja chyba w następnym swoim odcinku wtedy skoszę tą łąkę i...
To za dwa twoje odcinki byś mógł sobie wziąć tą przyczepę tej kiszonki. Dobra, także trochę poplanowaliśmy, ale ten odcinek już zakończymy sobie, bo to już i tak chyba dwadzieścia pięć minut. Nie wiem, na dwudziestej pierwszej minucie wyłączyłem telefon i włączyłem kalkulator, żeby obliczyć, ile dostałem mniej więcej za, za tą kiszonkę.
No to jest dwadzieścia siedem minut ma.
No, także wystarczy taki odcinek. Także co, jeśli wam się odcinek spodobał, to zalajkujcie, skomentujcie, wpadnijcie oczywiście do Urbana, bo u niego też są odcinki.
Tak jest.
Już prawdopodobnie wpadł odcinek dzisiaj. Jak to, jak to widzicie, to na pewno u niego już jest odcinek.
No, powinno być.
Bo ja prawdopodobnie będę tak się starał, żeby po Urbanie dodać odcinek. Tak gdzieś z dwie godziny po, albo godzinę, godzinkę. Nie wiem, jeszcze się jakoś dogadamy. Tak więc yy, co, czekajcie na nowe odcinki u nas, u mnie i u Urbana. No, yy, znowu mi się kićka, yy, więc lepiej szybko zakończę. Yy, także do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Tak, cześć.
Żebyście się nie wysadzili no fajerwerkami mordy.
No, tak jest.